Halo, halo, witam serdecznie, a w dzisiejszym odcinku może uda mi się złapać jakiegoś duela. Tutaj widzimy gracz 82 miliony mocy. No, wygląda całkiem nieźle. Natomiast te marsze nie ma zbyt mocne. Zobaczymy, czy zdecyduje się na walkę ze mną. Mam nadzieję, że tak. Że tutaj do mnie wyjdzie. Już wcześniej chciał ze mną walczyć. Także mam nadzieję, że tym razem też do mnie wyjdzie i sobie tutaj zawalczymy. Poprosiłem tutaj kolegów z drużyny, żeby do mnie nie dołączali. Ale niestety Prunc tutaj do mnie idzie. On chyba nie czyta, co się dzieje. Kurczę, szkoda. No, jak będziemy tak to on się na pewno wycofa, tak? Także to jest ten minus. Prosiłem, żeby nikt do mnie tutaj nie dołączył. No ale to tak można właśnie niekiedy prosić. Dobra, wycofał się, super, fantastycznie. Ok, to ściągamy sobie XY-a. Teraz muszę no tego LCD-a po prostu. Ech, bo to jest też taki primary target. On, widzicie, zaatakował moją Bodikę pierwszą. To nie jest zły wybór, chociaż moja Bodika oczywiście bije mocno, ale zobaczcie, nie jest łatwo moją Bodikę, że tak powiem, wyeliminować. Także tutaj całkiem nieźle na tym wyszedłem. No i teraz ja będę atakował jego. Tutaj mam Guana. Ok, już myślałem, że się będzie wycofywał, ale nie. Nie wycofuje się chłopak, fantastycznie, super, jestem z tego bardzo zadowolony. Jakoś dużo ma tych marszy. Nie wiem, czy on nie ma technologii już na 6 marszy, bo wydaje mi się, że już ich dużo poszło. Tutaj zaatakuję Leonidasa. Cały czas staram się tych, którzy najwolniej, że tak powiem, wolno uciekają. Okej, uda mi się chyba tego Leonidasa też ściągnąć, mimo że on jest z Haraldem. To był zły wybór, ale jak już poszedłem w to, to będę w to szedł do końca, niech będzie. Ech, mogłem najpierw tutaj się zająć Minamoto, no właśnie. Ech, okej, Minamoto już ucieka. Nie, nie ucieka, super, fantastycznie. Ech, zawalczymy sobie do końca, no to później Wam pokażę raporty. No ta kolejność nie za bardzo, najbardziej żałuję to, że zaatakowałem tego Leonidasa tak szybko. Mogłem go zostawić sobie na koniec, tego Leonidasa i Haralda, to był zdecydowanie błąd. Dużo lepiej bym wyszedł, gdybym szybciej zaatakował Minamoto. No ale cóż, tak bywa, tak? Także tutaj czasem tak się po prostu dzieje. No i zostaje mi Ryszard.
do wyeliminowania. Myślę, że tutaj te raporty będą niezłe. On też trochę tych moich jednostek, widzicie, wyeliminował, tak? Bo ja miałem przecież 5 marszy, a teraz widzicie, że zostały mi 3 i to takie dosyć mocno pokereszowane. Będę miał tam trochę szpitala do roboty, ale myślę, że ogólnie wyjdę na tym całkiem nieźle. No i tu zobaczymy, że Ryszard z Karolem Młotem, zobaczcie, całkiem nieźle się trzymają, tak? Moje marsze tutaj muszą go obijać dosyć długo. No a teraz zobaczymy sobie, jak wyglądają raporty po tej walce. Czekajcie, bo one się niekiedy jeszcze dodają dopiero później. Okej, super, jestem wdzięczny dla moich towarzyszy, że tak szybko nie zaatakowali. No najpierw Bodika. Tutaj na pewno nie będzie dobrze, bo wszystkimi marszami atakował właśnie moją Bodikę. Ale widzicie, że koniec końców nie jest to tragicznie. To powinno wyglądać dużo gorzej normalnie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Tak jest, dobrze policzyłem. Sześcioma marszami atakował. Czyli to było 6 marszy na 5 marszy moich. No i też miał tych marszy więcej, ale po prostu widać tutaj, że te marsze miał słabsze. Tutaj są numery Henryka i Hondy, także widzicie, że też całkiem nieźle sobie mój Henry poradził. Super, zrobiłbym tą walkę jeszcze raz, gdybym mógł. Ciekawy jestem, czy będzie jeszcze raz zainteresowany takim 1 na 1. O, tutaj już kiedy zatargetował, zobaczcie, mojego Henryka i Hondę, to nie wyglądało to zbyt dobrze. Nawet ten Minamoto i Double C, zobaczcie, jakie numery zrobił na moim marszu, natomiast marsz okrążony to jest zawsze zupełnie inna zabawa. A tutaj zobaczcie, Newski i William, jak sobie poradzili. Bardzo dobre numery ogólne. No i widzimy, tu z kolei to jest marsz, którego on praktycznie w ogóle nie atakował z mojej strony, więc te wymiany wyglądają dobrze. No właśnie tutaj żałuję, że tego Leonidasa tak szybko zacząłem atakować. Kolejny będzie Gilgamesz i Nebu z mojej strony. Tutaj też ładne wyniki. No w końcu wygrałem tę walkę, więc muszą tutaj <laughs> też być raporty dobre takie w moją stronę. Także tutaj jestem z tego ogólnie zadowolony. I ostatni jeszcze raz Gilgamesz i Nebu z dwoma pozostałymi marszami. No tutaj gdybym miał okazję tą walkę odbyć jeszcze raz, to na pewno poprowadziłbym ją inaczej. Czekajcie, muszę szybko się, że tak powiem, zregenerować, bo on tutaj, widzę, wychodzi jeszcze raz, a mnie to bardzo interesuje, żeby z nim walczyć, ponieważ dobrze to wygląda, tak? Chwileczkę, muszę zobaczyć, jak tam mój szpital jest, ok. Czekajcie, teraz go zaskoczę, wyjdę większymi marszami. Włączę sobie te Big Expansion. Jak on ma włączone, to ja też pokażę, że mam czym walczyć. Zobaczymy, czy tam mi się uda wyjść. Ok, ktoś tutaj też już idzie na niego.
Dobra. My się też nie boimy. Jeżeli będzie walczył z kimś innym, to ja się po prostu wycofam, a jeśli nie, to ja tutaj z nim zawalczę bez problemu. Moimi 5 marszami na 6. Nie boimy się. Ciekawy jestem, kto tutaj się z nim spróbuje. O, już ma tutaj zabawę. Jan Kriek. Zobaczmy, czy on sobie poradzi. O, ja tutaj przy okazji mogę tego skoczka trochę podatakować, bo widzę, że on tutaj robi zabawę niefajną, skaczącą. O, dobra, pozwolimy, żeby tam ten drugi kolega sobie zawalczył. Zobaczymy, czy jemu się uda wygrać. Ja zaraz też spróbuję jakieś może właśnie tego typu walki, ponieważ mamy teraz w kronikach też, zobaczcie, 2 miliony jednostek wroga trzeba tutaj wyeliminować, to by mi się bardzo przydało, żeby to zrobić. Także zobaczymy. Ja jemu tutaj pozwolę, żeby sobie zawalczył, mimo że wydaje mi się, że przegra tą walkę, bo to jest, jak wiecie, 6 marszy kontra 5 marszy. To nie jest tak łatwo wygrać. Jak widzicie, nawet kiedy rywal używa takich marszy KVK1 typu LCD, typu właśnie tutaj widzimy Minamoto i Double C. Widzicie, że zjadł go po prostu, tak? I on się teraz zrobi refresh i później zawalczymy sobie też ja z nim wejdę jeszcze raz 1 na 1. Ja się już tam ustawię. Ok. Nie mam żadnych run. Trudno. Tak czy inaczej idzie mi nieźle. Także tym razem spróbujemy już naprawdę zrobić dobrą wymianę i zaatakować te marsze, które moim zdaniem powinienem atakować jako pierwszy, czyli na numer 1, który zaatakuje, to będzie na 100% XY. Czekajcie, zrobię mu tutaj więcej miejsca, żeby nie mógł mnie tak szybko zaatakować. O, żeby nie mógł tak szybko uciec. On w sumie nie ucieka, jest spoko gościem. Teraz mamy oboje pełne marsze. No i zabawa się zaczyna. XY pójdzie jako pierwszy. Drugiego, którego zaatakuje, to będzie Minamoto, bo też idzie się go dosyć szybko pozbyć. Zobaczcie, XY już nie ma. Teraz Minamoto będzie szedł jako drugi. Następnego, którego będę chciał zdjąć, to będzie El Cid. On tam jest z Ramzesem. O, dobra. Minamoto już nie ma. A już myślałem, że Minamoto już zniknął, a jeszcze jednak nie. Będę go musiał jakoś dokończyć. Guana teraz.
Żeby wyeliminować to silence. Mam nadzieję, że gdzieś tam w AoE zginie po prostu ten Minamoto, bo on też nakłada debuff, tak? Także Minamoto nie jest fajnym marszem, który chciałbym zostawić. Po XY-u, o nie, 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 nie dochodź do mnie, chłopie. Chociaż w sumie to jest mniejszy gracz, Roxer, także robi to, co ja ostatnio mówiłem, tak? Żeby właśnie w ten sposób walczyć. On tam może całkiem nieźle nabić tych kill pointsów, chociaż teraz chyba jego zatargetował. O właśnie, ten jego Guan. Teraz powinien Roxer już uciekać, tak? Jeżeli widzi, że to on jest atakowany, to nie powinien walczyć. No i w ogóle te połączenie Guan Bodika wydaje mi się, że tutaj się znajduje tylko i wyłącznie dlatego, że nie ma lepszego drugiego dowódcy, tak? Bo normalnie to połączenie powiedzmy no po prostu nie jest dobre. Trochę on mi tutaj pomoże, bo moje marsze nie będą atakowane, tylko właśnie ten jego Guan. Nie wiem, czy zrobił dobre numery na tym marszu. Może za chwilę poprosimy go o raport. Czekajcie. Zobaczymy, jak jemu poszło, ale oczywiście też zobaczymy, jak mi poszło, bo to nas interesuje. Na początku zaatakowany Guan Yu, 90 tysięcy zebrał. No ale tak musi być, nie? No 6 marszy go swarmowało, więc zobaczymy, czy inne marsze się odkuły. <laughs> No, już Newski <laughs> prawie odrobił całe straty, które tutaj miałem. Czekajcie, bo ten gościu tutaj mnie będzie atakował. Nie, nie da rady nawet. Dobra. Daj spokój. Leszczu, goń się. Dobra, wracamy do tych moich raportów, <laughs> czyli tutaj no naprawdę Newski odrobił praktycznie całe straty. Ło, Honda i Henry, zobaczcie, też bardzo ładnie sobie poradzili. Tutaj jakiś pojedynczy raport jeszcze wskoczył. Tu 19 tysięcy jeszcze Newski dołożył. Bodika, to też prawie 100 tysięcy mi zrobiła. Sama Bodika, tracąc 30, bardzo ładnie. No i Gilgamesz też spoko, super. Możemy, ciekawy jestem, czy on cały czas wykłada swoje marsze. Już teraz chyba się zastanawia, jak tam jego szpital wygląda. Ja oczywiście podejdę zobaczyć, czy on jest zainteresowany. Już prawie milion <laughs> jednostek zabiłem na jednym graczu. Ale super, fajnie, podoba mi się to. Zobaczymy, czy jeszcze raz mnie wyjdzie. Ja sobie już tutaj jednostki wyprowadzę i w międzyczasie trochę podbuduję szpital.
Ciekawy jestem, czy on się jeszcze raz zdecyduje po tym, co zobaczył. Możliwe, że już nie, bo to już któraś kolejna walka. Natomiast zobaczcie, jaka jest różnica w tych numerach właśnie, kiedy trochę zmieniłem taktykę. Oczywiście też później ze względu na to, że on zaatakował Roxera, tak, to wyglądało to trochę lepiej dla niego. Jestem ciekawy, czy Roxer wysłał mi ten raport. Nie. No dobra, trudno. Nie to nie. Okej. O, tutaj jakaś niby walka. Nie wiem, czy on nie chce walczyć sam, bo Prunc tutaj też, że tak powiem, zostaje. Dobra. Leczymy szpital, żebyśmy mogli walczyć sobie dalej. Tak, to jest ważne. Jeżeli nam się trafi po prostu taki gracz, który, że tak powiem, rozdaje kill pointsy, to trzeba brać. <laughs> Trzeba po prostu z tego korzystać. On, widzicie, jest też chyba z tego w miarę zadowolony, z tego, co tutaj się dzieje. O dziwo. Ja bym nie był. Ja jakbym dostał takie lanie dwa razy, to już bym później sobie odpuścił. Zobaczymy, czy będzie chciał wyjść na mnie po raz trzeci, czy tam czwarty. Tak, wychodzi dokładnie tymi samymi marszami, nic nie zmienia. Podejrzewam, że wiecie, tutaj też te skille są takie, że nie bardzo można coś zmienić. Okej, poprosiłem tutaj Madarę, żeby właśnie też nie pomagał mi specjalnie. Okej, i znowu będzie dokładnie ten sam taniec. Ech, dobra, musimy walczyć, bo ktoś tu zaraz przyjdzie i zepsuje naszą najlepszą zabawę. Dobra, no to jasne. Teraz pozwolę mu być trochę bliżej bramy. Jeśli się wycofa, to trudno, ale walczymy. Madara, nie przychodź tutaj, proszę cię. To było to najgorzej, jeżeli ktoś przerywa taki fajną zabawę, bo on się po prostu wycofa, tak? I trochę dla mnie to jest mało opłacalne, jeżeli musimy walczyć właśnie na takich stanach. No zobaczcie, on musi się właśnie tutaj uciekać, ale Madara nie walczy. O, to dobrze, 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 dobrze. Niech go zostawi. Ja mu go później też zostawię, żeby sobie zawalczył 1 na 1. Mam nadzieję, że nie dołączy do tej walki. Okej. Atakowałem Sida zamiast Guana. Z całego tego przeglądu, tak, że nie chciałem właśnie, żeby żebym ja był tutaj atakowany. Teraz kogo? Może tego Ryszarda najpierw przed Haraldem machniemy. Chociaż no, jakimś cudem Harald się zrobił jako pierwszy target. No dobra, no to jazda na Haralda. I teraz na koniec sobie zrobimy Ryszarda. Ciach. Ryszard już ucieka, ale Ryszard jest za wolny na uciekanie. Chociaż z tą technologią to kolega chyba tutaj ucieknie. Dobra, damy mu uciec, niech nie będzie. Nie będę już taki. Ok, i damy teraz szansę, żeby Madara właśnie z nim zatańczył, że tak powiem. Ok, tutaj jeszcze zobaczymy właśnie Roxer, jak walczy. Zobaczcie, Roxer to jest gracz, który ma 16 milionów siły. I z tym 16 milionów siły Roxer normalnie walczy z nami, tak jak tutaj widzieliście wcześniej. Czasem obrywa, tak jak widzimy tutaj. Nie o ten raport mi chodziło. O, właśnie, chodziło mi bardziej o ten raport. O, widziałem, o to mi chodziło, zobaczcie. Nie wygląda to dobrze. O Jezus, 90 tysięcy, 60 tysięcy. Także to nie wygląda dobrze. Natomiast też pamiętajcie o tym, że to jest walka Tier 4 i to jeszcze taki słaby Tier 4 kontra Tier 5, które są już w pełni, że tak powiem, zrobione. Także jest to inna zabawa. Ok, wydaje mi się, że teraz Madara z nim zatańczy swoimi pięcioma marszami. Zobaczymy, jak jemu pójdzie. Tylko powinien jeszcze jeden marsz wyciągnąć. Mam nadzieję, że ma ten marsz, bo tutaj to będzie ważne. Czterema marszami nie wygra z nim i za daleko w ogóle się zapeść. Uch. No to właśnie teraz zrobił rzecz niedobrą. Zobaczcie, wypuścił jeden marsz bardzo daleko. Do tego ma cztery marsze. Chyba nie był za bardzo przygotowany na walkę pięcioma marszami. I zobaczcie, jak inaczej będzie wyglądała zupełnie ta walka, bo tutaj ten jeden marsz zostanie zniszczony. Ten piąty marsz Madary w ogóle nie bierze udziału teraz w walce, będzie musiał dopiero później dołączyć. I to już dużo psuje, tak? To już sprawia, że tą walkę najprawdopodobniej przegra, tak? Bo chodzi tutaj o ilość jednostek. Także zobaczcie, Madara ma naprawdę świetne marsze, podejrzewam, że ma tutaj też nawet bardzo dobrą technologię. Natomiast no właśnie, problemem jest to, że nie miał zmobilizowanych armii, czyli lepiej sobie przed miasto wypuścić te 5 marszy i później gdzieś tam w miarę równiutko tymi 5 marszami iść, żeby równo 5 marszami zaatakować. Ale zobaczcie, on się też tutaj nie poddaje, nie odpuszcza i walczy do końca, tak? Też zobaczcie, mógłby, Madara to jest naprawdę spoko gościu. O, tutaj zrefreshował sobie teraz tego Newskiego, żeby walczyć dalej.
Nie wiem, czy będzie wypuszczał kolejne marsze w ten sposób. Jeśli to zrobi, to pewnie ta walka się po prostu zakończy. Tutaj jeszcze Elistorm próbuje do tej walki dołączyć. No myślę, że tutaj ten nasz kolega Manu KTM teraz lepiej sobie po prostu poradzi. Lepsze te raporty trochę zrobi. Pewnie zaraz będzie uciekał, jak zobaczy, że tych marszy jest więcej. Natomiast no, można powiedzieć, że w ten sposób wygrał, tak? Natomiast jestem ciekawy, jak ta walka wyglądałaby, gdyby rzeczywiście Madara zaatakował wcześniej, tak? To mogły być zupełnie inne wymiany, gdyby rzeczywiście... Zobaczcie, on tu nawet jeszcze nie odpuszcza, tak? Jeszcze tu ma tych kilka marszy i cały czas atakuje. Niesamowity jest pod tym względem. Naprawdę nie odpuszcza. Ok, zobaczymy, czy jeszcze raz wyjdzie na mnie. Chyba wychodzi do walki, także super. Fajnie, zawalczymy jeszcze raz z tym samym kolegą. I co teraz? Znowu myślę, muszę zapolować, właśnie kliknąć, gdzie jest ten jego XY, bo to jest mój, że tak powiem, primary target. Ok, podchodzi tutaj i sru do zabawy. Muszę najpierw wyeliminować XY, bo on ma dosyć mocne debuffy. Kolejny gość, którego wyeliminuję, to będzie znowu Minamoto. Ciekawy jestem, o, widzicie, teraz on zaatakował jako pierwszego mojego Henry'ego i tam na pewno nie będzie dobrych raportów, bo Henry niezbyt dobrze się broni niestety. Jako drugiego atakuje właśnie Minamoto, a po Minamoto zabiorę się za Guana, który jest z Alexem i to też nie jest para, której w miarę szybko będziemy się chcieli pozbyć. Ok, on tutaj walczy dalej, tylko zmienił sobie jednostki. Guan, następny będzie Elsid dla mnie, do ściągnięcia z jego strony i później kolejny będzie Leonidas, chociaż w sumie gdzie jest ten Leonidas? Nie potrafię go teraz znaleźć. Gdzieś się schował chyba jego Leonidas, nie wiem gdzie się podziewa. Widzę tylko tego Ryszarda teraz, no to trudno, jak tylko Ryszard jest, to Ryszarda będziemy atakować. Tak jakby jednego marszu zapomniał wyciągnąć. Nie wiem, co tutaj się wydarzyło. A tu jest ten jego marsz. Okej, on tym marszem nie atakuje, nie wiem dlaczego. O, teraz atakuje. Dobra, no to trudno. Z tego jeszcze skorzystam. Nie wiem, dlaczego nie atakował tym jednym marszem. No ale teraz niestety Leonidas nie dotrze do domu. Trudno. I tak się wycofał tym Ryszardem. No tam to już też byłyby nieciekawe numery. Okej, dobra. Teraz pozwolę, żeby ktoś inny z nim zawalczył. A ja Wam w tym czasie pokażę raporty, jakie tym razem mnie spotkały. Nie wiem, <laughs> która to jest walka już z nim.
Bo tutaj wcześniej Wam nie pokazywałem, ale zobaczymy sobie wszystkie. O, tutaj, kiedy zaatakował mojego Guan Yu, zobaczcie, to też nieciekawy raport z mojej strony, ale później pewnie odrabiam, czyli tutaj już są te marsze, które odrabiają. Tutaj widzimy Gilgamesz Nebu, bardzo ładnie. Tutaj Henry, kiedy nie jest atakowany, to naprawdę całkiem solidnie sobie radzi z tym Hondą. Super, podoba mi się ten marsz. Boudica, nawet atakowana w pewnym momencie, cały czas zrobiła świetną robotę. Tutaj mamy kolejny marsz Henry'ego, kiedy już... O, to jest chyba początek tej walki, którą przed chwilą widzieliście, czyli zobaczcie, mamy tutaj Henry Hondla, który był atakowany 80 do 40 tysięcy. To nie jest tragiczny wynik. Tym bardziej, że zobaczycie, że zaraz inne moje marsze będą odrabiać dużo lepiej. Tutaj Boudica 31, tutaj też całkiem nieźle to wygląda. Newski 64 do 7, bardzo ładny wynik. Tutaj mamy kogo? Guan Scipio też całkiem nieźle, jestem z nich zadowolony. Tutaj Gilgamesz Nebu chyba też ich zaczął atakować w pewnym momencie i tutaj już tylko te marsze, które uciekał tym Leonidasem, tak, ale ja go jeszcze tam trochę poskromiłem. Okej, nie wiem, czy Wing tam w końcu jedzie. Jedzie, tak jest. Zobaczymy zaraz następną walkę. I tak będziemy sobie walczyć pojedynczo, myślę. Okej, zaobserwujmy tą walkę. Wing tutaj już ma 5 marszy, więc już to jest taka, miejmy nadzieję, że tym razem to będzie uczciwa walka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Nie, to jest 6 marszy kontra 6 marszy. I Wing tutaj używa, zobaczcie, Trajana z Athelfledą. Używa tutaj Scipio, podejrzewam, że z Alexem. Boudica i YSG, którzy giną jako pierwsi. Używa Newskiego i Joan, używa Guana i Alexa. No tutaj jest mocna walka. Ten gość ucieka chyba. Nie, nie ucieka. On nie ucieka, on się nie boi. Scipio i Sargon. Kolejny bardzo fajny marsz. Zobaczcie. Tarik Pakal też spoko. Więc tutaj myślę, że Wing naprawdę pokaże teraz swój potencjał. Wcześniej zawalczył 4 marszami, ale <laughs> teraz to już nie odpuści. Widzimy, że to są pełne marsze, tam 330, 350 tysięcy i zobaczcie, no zniszczy go po prostu, tracąc tylko jeden swój marsz, zniszczy po prostu wszystkie jego marsze.
Och, to będą mocne raporty na 100%, bo zobaczcie, to on tu ma jeszcze pełne 5 marszy, którymi atakuje, także naprawdę to była potężna, potężna wymiana. Dobra, także widzicie, całkiem fajne walki, myślę, że te duele ciekawie to też pokazuje, tak, jak te walki mogą się rozstrzygnąć dla większych, dla mniejszych graczy. Myślę, że to jest w miarę interesujące. A w dzisiejszym odcinku to już wszystko. Dzięki i trzymajcie się. Do usłyszenia. Cześć.